Cześć, Kamil ze Zwinnego Serwisu. Temat: niedrogie hulajnogi marketowe. Czy warto kupić tanią elektryczną hulajnogę z marketu? Nie do końca. Słuchajcie, takich egzemplarzy u nas przerabiamy dziesiątki. Klienci przychodzą do nas z niedziałającymi bateriami, ładowarkami, z uszkodzonymi silnikami, skarżąc nam się, że hulajnoga przestała działać raptem kilkanaście kilometrów po wyjęciu jej z pudełka. Powoduje to płacz dziecka i zdenerwowanie rodziców, że wydali pewną kwotę pieniędzy, zwykle całkiem sporą, a ich hulajnoga nie spełnia żadnych oczekiwań w niej pokładanych. Przeważnie koszt naprawy tej hulajnogi jest niemal równy kwocie jej zakupu. Czy warto iść w stronę tanich hulajnóg dostępnych w oficjalnych sprzedażach marketowych? Nie do końca. Jednakże wybór pozostawiamy Wam.